Według Ewangelii Jezus rozpoczął swoją działalność mając około trzydzieści lat. W tym momencie pojawia się zatem proste pytanie, co właściwie Jezus robił wcześniej? Co ciekawe, Ewangelie nie podają praktycznie żadnych informacji na temat młodości Jezusa. Jedyna wzmianka opisuje historię, gdy dwunastoletni Jezus dyskutował w świątyni jerozolimskiej z nauczycielami. Następnie około trzydziestoletni Jezus przyjmuje chrzest z rąk Jana Chrzciciela i zaczyna swoją działalność. Czas pomiędzy dwunastym a trzydziestym rokiem życia Jezusa jest określony jako tak zwane nieznane lub zaginione lata Jezusa. Cóż takiego Jezus miał wówczas robić? Czy przebywał w swojej okolicy, czy też może podróżował za granicę? Zerknijmy zatem na nieznane lata młodości Jezusa. Ewangelie skupiają się głównie na działalności Jezusa, kiedy ten miał nauczać tłumy ludzi. Informacje na temat młodości Jezusa jeszcze przed jego działalnością są zatem szczątkowe. Ewangelie opisują cudowne narodziny Jezusa, ucieczkę przed rzezią niewiniątek oraz przybycie do Nazaretu, w którym mały Jezus zamieszkał wraz z Marią i Józefem. Jedyna wzmianka na temat nastoletniego Jezusa pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza. Fragment ten opisuje, jak dwunastoletni Jezus zaginął podczas pielgrzymki do Jerozolimy. Maria i Józef odnaleźli Jezusa dopiero po trzech dniach. Jezus przebywał bowiem w świątyni jerozolimskiej, gdzie siedział pomiędzy nauczycielami. Przysłuchiwał się im oraz zadawał pytania. Wszyscy, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu oraz odpowiedziami. Kiedy Maria karci Jezusa za zaginięcie, ten odpowiada, że musi być w domu swojego ojca. Następnie Ewangelia według świętego Łukasza podaje dwa zdania o takiej treści. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Ewangelia według świętego Łukasza następnie opisuje epizod związany z chrztem, który Jezus przyjął od Jana Chrzciciela, a autor zaznacza, że Jezus rozpoczynając swoją działalność miał około trzydzieści lat. Pozostałe Ewangelie nie odnotowują incydentu w świątyni związanego z dwunastoletnim Jezusem. Jak podaje katechizm Kościoła katolickiego, odnalezienie Jezusa w świątyni jest jedynym wydarzeniem, które przerywa milczenie Ewangelii o ukrytych latach Jezusa. To jedyna taka wzmianka. Ewangelia nie podaje informacji, co konkretnie Jezus robił pomiędzy dwunastym a około trzydziestym rokiem swojego życia. Te tak zwane nieznane lata Jezusa od dawna pozostają przedmiotem spekulacji.
Profesor James Charlesworth stwierdził: od dwunastego do trzydziestego roku życia mamy tak zwane milczące lata Jezusa. To nie oznacza jednak, że milczał. Oznacza to, że ewangeliści milczą na temat tego, co robił Jezus. Tylko Łukasz podaje, że Jezus był w świątyni, gdy miał dwanaście lat i że rozpoczął swoją publiczną działalność, kiedy miał około trzydziestu lat. Co robił Jezus od dwunastego do trzydziestego roku życia? Z kolei teolog Richard Losch stwierdził: nic nie wiadomo o życiu Jezusa od czasu incydentu w świątyni do jego chrztu z rąk Jana Chrzciciela, gdy miał około trzydziestu lat. Zaproponowano niezliczone teorie, między innymi, że studiował w Aleksandrii w tamtejszych ośrodkach żydowskich lub że żył wśród Esseńczyków na pustyni judzkiej. Nie ma jednak dowodów na poparcie któregokolwiek z tych twierdzeń i musimy zaakceptować to, że po prostu nie wiemy. Nie trudno zrozumieć, dlaczego ludzi interesuje kwestia tych około osiemnastu lat życia Jezusa. Mowa przecież tutaj o wielu latach. Co właściwie młody Jezus wówczas robił? Czy po prostu pracował fizycznie? Czy pobierał od kogoś nauki? Czy też może podróżował za granicą? Dlaczego Ewangelie nic na ten temat nie wspominają? Jak widzieliśmy, jedyna wzmianka z Ewangelii według świętego Łukasza podaje, iż Jezus czynił postępy w mądrości w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Eksperci studiów religijnych zwracają jednak uwagę na dwa inne interesujące fragmenty pochodzące z Ewangelii. Po tym, gdy Jezus rozpoczął swoją działalność i nauczał w różnych miastach, ponownie powrócił do rodzinnego Nazaretu. Jak czytamy w Ewangelii według świętego Marka, rozdział szósty, wersety drugi i trzeci. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma i co za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. W tym fragmencie pada tutaj stwierdzenie, czy nie jest to cieśla? W języku greckim odpowiednie słowo to tekton. Tradycyjnie to słowo jest tłumaczone jako cieśla, ale współcześnie uważa się, że było bardziej ogólne i obejmowało także twórców pracujących z różnymi materiałami, w tym budowniczych. Eksperci studiów religijnych zwracają jednak uwagę na kontekst tej wypowiedzi. Stwierdzenie odnoszące się do Jezusa jako czy nie jest to cieśla ma być wskazówką, że przed ukończeniem trzydziestego roku życia Jezus pracował właśnie jako cieśla.
Ton fragmentu prowadzącego do pytania, czy nie jest to cieśla syn Maryi, sugeruje znajomość Jezusa w okolicy, potwierdzając, że był ogólnie postrzegany jako cieśla w opisie Ewangelii przed rozpoczęciem swojej służby. Ten sam fragment w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział trzynasty, werset pięćdziesiąty piąty podaje: czyż nie jest on synem cieśli? Pytanie sugeruje, że zawód tekton był biznesem rodzinnym i Jezus był w niego zaangażowany przed rozpoczęciem głoszenia i służby w relacjach Ewangelii. Najprostsze wyjaśnienie jest zatem takie, iż Jezus przed trzydziestym rokiem życia po prostu był tektonem, czyli cieślą lub twórcą pracującym z różnymi materiałami. Spędził młodość w Nazarecie, ucząc się zawodu ze swoim ojcem Józefem. Ta hipoteza jest najprostsza, ponieważ synowie na ogół wykonywali ten sam zawód co ich ojcowie. Co więcej, te dwie wzmianki z Ewangelii sugerują, że ludzie w Nazarecie kojarzyli Jezusa właśnie jako wykonawcę tego zawodu. Lloyd Kenyon Jones wskazuje, iż Jezus pracował jako uzdolniony i posłuszny rzemieślnik. Jezus prawdopodobnie zarabiał zatem na życie jako pracownik fizyczny. Ewangelie nie opisują tego etapu życia Jezusa, ponieważ najwyraźniej nie uznali go za coś istotnego. Dopiero mając około trzydzieści lat, Jezus postanowił zmienić swoje życie i zaczął nauczać ludzi, krążąc od miasta do miasta, co jest głównym tematem Ewangelii. Takie wyjaśnienie wydaje się zatem najbardziej prawdopodobne. W dalszym ciągu jednak nie ma pewności, czy faktycznie tak było. Nie wiadomo na przykład, czy w pewnym momencie Jezus nie zaczął bowiem pobierać od kogoś nauk. Przykładowo po odkryciu dokumentów z Qumran w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku eseista Edmund Wilson oraz teolog Charles Potter zasugerowali, iż Jezus mógł studiować z Esseńczykami. Esseńczycy zyskali sławę dzięki odkryciu obszernej grupy dokumentów religijnych z Qumran znanych jako zwoje znad Morza Martwego, które powszechnie uważa się za bibliotekę Esseńczyków. Profesor Menachem Mansur zwraca jednak uwagę, że w tekstach tych nie ma na ten temat żadnej wzmianki i jest to wyłącznie spekulacja. Inni uczeni przyjęli pogląd, że dominacja faryzeuszy w Judei w tym okresie oraz późniejsze notowane interakcje Jezusa z faryzeuszami zwiększają prawdopodobieństwo, że Jezus mógł pobierać od nich nauki lub wywodzić się z tego otoczenia. W dalszym ciągu są to jednak spekulacje. Czy Jezus faktycznie spędził prawie dwie dekady jako cieśla, zanim tak nagle został przywódcą religijnym? Czy też wcześniej pobierał od kogoś nauki? Jak nie trudno się domyślić, w temacie nieznanych lat Jezusa narosły także inne teorie. Te teorie dotyczą tego, że Jezus przez cały ten okres lub przez znaczną część przebywał poza granicami.
Jedna z nich zakłada na przykład, że Jezus udał się do Aleksandrii, gdzie studiował w tamtejszych ośrodkach żydowskich. Bardziej kontrowersyjna spekulacja zakłada, że Jezus miał udać się do Brytanii. Otóż pod koniec dwunastego wieku Robert de Boron powiązał postać Józefa z Arymatei z tak zwanym Świętym Graalem, którego miał odesłać do Brytanii. Ten temat został rozwinięty w legendach arturiańskich, gdzie to już sam Jezus miał dotrzeć do Brytanii. W niektórych wersjach Józef z Arymatei był rzekomo handlarzem cyną i wziął Jezusa pod swoją opiekę, kiedy jego matka Maria została wdową. Część osób spekuluje nawet, że Jezus miałby podróżować do Brytanii, aby studiować u druidów. Jak nie trudno się domyślić, są to jedynie legendy powstałe ponad tysiąc lat później, na które nie ma żadnego dowodu. Prawdopodobnie najpopularniejsza spekulacja dotyczy tego, że Jezus w czasach swojej młodości miał udać się do Indii oraz Tybetu. Ta hipoteza została spopularyzowana w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku przez Rosjanina zwanego Nikolas Notowicz. Ów korespondent wojenny stwierdził, że będąc w klasztorze Hemis w północnych Indiach w Ladakhu, dowiedział się o dokumencie zatytułowanym Żywot świętego Isy, najlepszego synów ludzkich. Isa to arabskie imię Jezusa w islamie. Opowieść Notowicza została opublikowana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Według zwojów Jezus opuścił Jerozolimę mając trzynaście lat i wyruszył do Sindh. Dotarł do Puri Jagannath, gdzie pod okiem bramińskich kapłanów studiował Wedy. Spędził sześć lat w Puri i Rajgir, niedaleko Nalandy, starożytnej siedziby hinduskiej nauki. Następnie Jezus udał się w Himalaje i spędził czas w klasztorach tybetańskich. Na koniec wrócił do Jerozolimy przez Persję, mając dwadzieścia dziewięć lat. Jezus miałby zatem studiować u hinduskich oraz buddyjskich kapłanów. Publikacja Notowicza wywołała światową sensację. Kontrowersyjne pisma Notowicza wzbudziły zainteresowanie w środowisku akademickim. Profesor Max Miller, orientalista, filolog, indolog i religioznawca, stwierdził, że albo mnisi w klasztorze szukali Notowicza lub zrobili mu żart, albo też Notowicz sfabrykował dowody. Miller następnie napisał do klasztoru w Hemis, a główny lama odpowiedział mu, że w ciągu ostatnich piętnastu lat w klasztorze nie było żadnych gości z zachodu. Nie ma też żadnych dokumentów związanych z historią Notowicza.
Profesor James Archibald Douglas odwiedził następnie klasztor Hemis i przeprowadził wywiad z głównym lamą. Główny lama stwierdził, że żaden Notowicz nigdy tam nie był. Indolog Leopold von Schroeder nazwał historię Notowicza wielkim, grubym kłamstwem. Z kolei teolog Wilhelm Schnemelcher twierdzi, że relacje Notowicza zostały zdemaskowane jako sfabrykowane i że nikt nigdy nie widział rękopisów, które Notowicz twierdzi, że posiadał. Profesor Douglas McGetchin podaje nawet informację, iż Notowicz miał się rzekomo przyznać do sfabrykowania dowodów. Notowicz próbował się bronić, jednak nie posiadał żadnych dowodów fizycznych, przez co historycy całkowicie odrzucili jego historię. Profesor studiów religijnych Bart Ehrman stwierdził: dziś na planecie nie ma ani jednego znanego uczonego, który miałby jakiekolwiek wątpliwości w tej sprawie. Cała historia została wymyślona przez Notowicza, który zarobił sporo pieniędzy i znaczny rozgłos dzięki swojej mistyfikacji. Co jednak ciekawe, także inny człowiek twierdził, że widział rzekomy rękopis. Niejaki Swami Abedanta powiedział, że odwiedził klasztor Hemis w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Twierdził, że lamowie z klasztoru potwierdzili mu, że Notowicz został przewieziony do klasztoru ze złamaną nogą i był tam pielęgnowany przez półtora miesiąca. Powiedzieli mu również, że Notowiczowi pokazano tybetański rękopis Isy, przetłumaczony z oryginału w języku pali. Ten dokument został pokazany Abedandzie. Lama powiedział, że to kopia, a oryginał znajduje się w klasztorze w Marbor niedaleko Lhasy. Po śmierci Abedanty w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku jeden z jego uczniów zapytał o dokumenty w klasztorze Hemis, ale powiedziano mu, że zniknęły. Także dwaj inni ludzie twierdzili, iż Jezus miał odbyć podróż do Indii. W tysiąc dziewięćset ósmym roku niejaki Levi Dowling opublikował wodnikową Ewangelię Jezusa Chrystusa, która, jak twierdzi, została mu przekazana metodą channelingu duchowego z ksiąg Akaszy, jako prawdziwa historia życia Jezusa, włączając w to utracone osiemnaście lat. Narracja podąża za młodym Jezusem przez Indię, Tybet, Persję, Asyrię, Grecję oraz Egipt.
Z kolei w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym Nicholas Roerich, archeolog, teozof i filozof, opisał swoje podróże po Ladaku w Indiach. Roerich opisał zasłyszane legendy o Issie, którymi podzielił się z nim lud Ladaki i Lamowie, w tym o tym, że Issa, czyli Jezus, podróżował z kupcami z Palestyny do Indii i nauczał ludzi. Rozszerzona część tego tekstu odpowiada fragmentom książki Notowicza, a Roerich komentuje podobieństwo relacji Ladaków do tych fragmentów, pomimo że Ladakowie rzekomo nie znali książki Notowicza. Te wszystkie historie brzmią ciekawie, jednak problem polega na tym, że powstały dopiero na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Wcześniej nie istniały żadne wzmianki o jakimkolwiek Issie, czyli Jezusie, przebywającym w Indiach czy Tybecie. Co więcej, tylko ludzie z zachodu oraz Abedanda odwiedzający te tereny wspominali o tych historiach. Sami lamowie z klasztoru zaprzeczali, aby ta historia była prawdziwa, aby ten rękopis faktycznie istniał i aby Notowicz kiedykolwiek ich odwiedził. Nawet jeśli ten dokument by istniał, mógłby przecież powstać setki lat po życiu Jezusa, w czasach średniowiecza czy od piętnastego do dziewiętnastego wieku, jako wymysł jakiegoś człowieka. Nikt jednak nie upublicznił rękopisu, nikt nie przekazał go badaniom naukowym, a jak to zwykle bywa w tego typu historiach, dokumenty znikają lub giną w kluczowym momencie. Dziś eksperci studiów religijnych odrzucają pomysł, aby Jezus kiedykolwiek odbył podróż do Indii czy Tybetu. Badacz Nowego Testamentu Marcus Borg twierdzi, że sugestie, iż dorosły Jezus udał się do Indii i zetknął się z buddyzmem, są bez podstaw historycznych. Profesor studiów Nowego Testamentu Robert Van Voorst twierdzi, że w sprawie domniemanych podróży Jezusa do Indii i Tybetu naukowcy niemal jednogłośnie zgodzili się, że te odniesienia do Jezusa są tak późne i tendencyjne, że nie zawierają praktycznie nic wartościowego dla zrozumienia historycznego Jezusa. Historyk John Crossan twierdzi, że żadna z teorii przedstawionych na temat podróży Jezusa w celu wypełnienia luki pomiędzy jego wczesnym życiem a początkiem jego posługi nie została poparta współczesną nauką. Historyk Paula Fredriksen twierdzi, że żadna poważna praca naukowa nie umieszcza Jezusa poza tłem judaizmu palestyńskiego z pierwszego wieku naszej ery. Konsensus jest zatem taki, że nic nie wiadomo o okresie nieznanych lat młodości Jezusa od dwunastego do trzydziestego roku życia, z powodu braku źródeł na ten temat pochodzących z pierwszego wieku naszej ery. Współczesna nauka utrzymuje, że istnieje niewiele informacji historycznych, które pozwoliłyby określić, co wydarzyło się w tamtych latach. Wszystkie domniemane podróże to wymysły, które powstały ponad tysiąc lat później.
Równie dobrze ktoś współcześnie może przecież zasugerować, że Jezus tak naprawdę udał się do Chin, Korei, do Majów lub na wyspy Polinezji. Przykładowo niewiele osób wierzy w japońskiej wsi Shingo. Część ludzi wierzy, że Jezus odwiedził ich podczas straconych lat. Jezus miał rzekomo spędzić w Japonii dwanaście lat. Co więcej, po tym gdy wrócił do Judei, uciekł przed ukrzyżowaniem, aby pozostać w Japonii do końca życia. Będąc w Japonii, Jezus zmienił imię na Torai Tora Daitenku i został hodowcą ryżu. W Japonii Jezus rzekomo poślubił kobietę o imieniu Miyuko, z którą miał trzy córki. Po śmierci w wieku ponad stu lat Jezus został pochowany w kopcu grobowym określonym jako Kirisuto no Haka, czyli grobowiec Chrystusa, który dziś jest popularną atrakcją turystyczną. Z historycznego punktu widzenia tego typu rewelacje są naturalnie bezwartościowe. Jezus mógłby przecież podróżować dosłownie wszędzie, tylko pytanie brzmi, gdzie są na to dowody. Choć z powodu braku dokumentów z pierwszego wieku naszej ery opisujących młodość Jezusa, trudno jest wysnuwać rozstrzygające wnioski. Zakłada się jednak, że Jezus prawdopodobnie pracował jako cieśla w Galilei, przynajmniej przez pewien czas z Józefem od dwunastego do trzydziestego roku życia. Niewykluczone, że mógł pobierać nauki od któregoś stronnictwa religijnego w obrębie ówczesnego judaizmu w Galilei. Autorzy Ewangelii najwyraźniej nie uważali lat młodości Jezusa za istotne, przez co nie wspomnieli o nich w swoich pracach. To, co uważali za istotne, to nauki Jezusa od momentu, gdy miał około trzydzieści lat, kiedy to nagle rozpoczął swoją działalność. Tak zatem wygląda historia nieznanych lat młodości Jezusa. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.